Kerria Plus to modułowy system kabin prysznicowych, który daje ponad 1700 konfiguracji dla przestrzeni narożnych i wnękowych. Do najważniejszych zalet systemu Kerria Plus należą m.in. wytrzymałe 6 mm szkło hartowane o idealnej przezroczystości Total White z powłoką Active Cover, eleganckie zawiasy zlicowane z taflą szkła znacznie ułatwiające czyszczenie kabiny, czy system profili umożliwiający niwelowanie krzywizny ścian. Wszystkie elementy systemu występują w dwóch kolorach profili: chrom oraz Nero. Zacznijmy od prezentacji elementów, które wchodzą w skład systemu. Ścianka walk-in, drzwi składane, drzwi uchylne, drzwi wahadłowe, drzwi przesuwne i ruchomy panel jako dodatek do ścianek walk-in. Wszystkie prezentowane elementy są odwracalne, więc możemy je dowolnie ze sobą zestawiać, otrzymując mnogość konfiguracji kabin i ścianek prysznicowych. Aby dobrać właściwe elementy, należy po pierwsze wybrać miejsce, w którym kabina będzie zainstalowana. Do wyboru mamy rozwiązanie narożne oraz wnękowe. Jako pierwsze omówimy rozwiązanie narożne. Tutaj mamy do wyboru trzy typy konfiguracji kabiny. Drzwi plus ścianka, drzwi plus drzwi i zabudowa pojedynczym walk-inem lub systemem ścianek. Konfiguracja drzwi plus ścianka to zestawienie dowolnych drzwi z dowolną ścianką walk-in. Drzwi w każdym wymiarze, składane, wahadłowe, uchylne oraz przesuwne, możemy zestawić z dowolną ścianką walk-in z serii Kerria Plus. Pamiętaj, że wybierając drzwi przesuwne, należy dokupić dodatkowy profil łączący. Wszystkie elementy są odwracalne, dlatego drzwi mogą być zarówno z lewej, jak i z prawej strony. Oto kilka przykładów rozwiązań drzwi ze ścianką stałą. Konfiguracja drzwi plus drzwi będzie idealnym wyborem, kiedy potrzebujemy szerokiego wejścia do strefy prysznica. Do wyboru mamy tu drzwi składane, uchylne i wahadłowe. Nie ma ograniczeń co do ich łączenia. Możemy stworzyć kabinę kwadratową czy prostokątną, łącząc nawet różne typy drzwi. W systemie Kerria Plus ogranicza nas wyłącznie wyobraźnia. A oto przykłady rozwiązań kabiny narożnej drzwi plus drzwi. Konfiguracja walk-in w narożniku to możliwość zastosowania pojedynczej ścianki walk-in w opcji z ruchomym panelem lub bez i systemu ścianek walk-in, tworząc zabudowaną strefę prysznica, również opcjonalnie z ruchomym panelem. Ruchomy panel to swego rodzaju pomocnik, który możemy dołożyć nawet po jakimś czasie od montażu walk-ina. Dla przykładu, jeżeli podczas kąpieli z kabiny wychlapuje woda, wówczas z pomocą ruchomego panelu można bardziej zabudować przestrzeń prysznicową. Tu kilka przykładów ścianek walk-in.
Drugim rodzajem przestrzeni do zabudowania jest wnęka. Tutaj również dysponujemy kilkoma konfiguracjami. Drzwi pojedyncze, drzwi podwójne, drzwi plus ścianka i zabudowa walk-in. Zaczniemy od drzwi pojedynczych. Do wyboru mamy drzwi składane, wahadłowe, uchylne oraz przesuwne. W przypadku trzech pierwszych należy dokupić profil do drzwi wnękowych pełniący funkcję stopera dla drzwi. Drzwi przesuwne z racji swojej konstrukcji mają wszystko w zestawie. Oto kilka przykładów łazienek z pojedynczymi drzwiami wnękowymi. Druga konfiguracja to drzwi podwójne. W opcji dostępne są drzwi składane, uchylne oraz wahadłowe. Można je dowolnie ze sobą zestawiać. Przykładowo można zastosować drzwi składane 70 i 90 cm, ale również drzwi wahadłowe w połączeniu z uchylnymi bądź składanymi. To kolejny przykład na to, że w systemie Kerria Plus wszystko jest możliwe. I przykłady zabudowy wnęki podwójnymi drzwiami. Następną konfiguracją jest zabudowa wnęki drzwiami ze ścianką walk-in. Dzięki dużej liczbie rozmiarów drzwi i ścianek dostępnych w systemie Kerria Plus da się zabudować praktycznie każdą wnękę. Dla przykładu, mając wnękę o szerokości 240 cm, można wybrać drzwi o rozmiarze 100 cm oraz walk-in 140 cm. W każdym rozwiązaniu należy dokupić specjalny element do połączenia we wnęce drzwi i ścianki walk-in. A oto kilka przykładów połączenia ścianki i drzwi w zabudowie wnękowej. Ostatnią konfiguracją zabudowy wnęki jest walk-in. Tutaj mamy opcję pojedynczej ścianki, opcjonalnie z ruchomym panelem. Opcja z ruchomym panelem jest przydatna na przykład, kiedy wnęka jest dosyć wąska, a zależy nam na zachowaniu szerokiego wejścia do kabiny. Po wejściu pod prysznic panel można ustawić w linii ze ścianką, tworząc tym samym barierę przed wychlapywaniem wody poza strefę prysznicową. W ofercie DEANTE znajdziecie również profile umożliwiające jeszcze dokładniejsze dopasowanie wymiaru kabiny do dostępnej przestrzeni. W standardowym profilu przyściennym dołączonym do zestawu mamy możliwość regulacji do 3 cm w dół. Jeżeli jednak wnęka jest delikatnie szersza, wówczas z pomocą przychodzą profile poszerzające. Pierwszą opcją jest profil poszerzający, który zwiększa szerokość ścianki lub drzwi o 2 do 6 cm. Inną opcją jest zamiana profilu przyściennego na wersję szeroką, która powiększy wymiar o 3 cm. Tutaj również można zastosować dodatkowo profil poszerzający, zyskując nawet 10 cm dodatkowej szerokości.
System Kerria Plus daje naprawdę wiele możliwości stworzenia wymarzonej strefy prysznicowej. Pomoże w tym konfigurator, który krok po kroku przeprowadzi Cię przez proces dopasowywania elementów. Na koniec otrzymasz gotowy zestaw, który możesz zamówić w ulubionym salonie łazienkowym lub sklepie internetowym.